To, że uczymy się żyć ze zmianą klimatu i przyzwyczajamy się do niej, jest wnioskiem płynącym z najnowszej edycji raportu Ziemianie Atakują. Wirtualna Polska zdecydowała się objąć raport patronatem i postanowiliśmy teraz szerzyć wnioski i te ważne informacje z niego płynące. Polecam serdecznie lekturę tego, tej publikacji. Jest ona dość depresyjna, ostrzegam, <laughs> ale już nie mamy więcej czasu na nic nie robienie.
Znaczy wnioski nie są jakieś super tak naprawdę kontrowersyjne, nie? Mamy scenariusz pozytywny i negatywny. W zależności od tego, czy będziemy umieli ze sobą współpracować, czeka nas ten lepszy, prawda, scenariusz. Jeżeli jednak nie będziemy w stanie tych zmian wprowadzać i jakby współpracować jako taki jeden wspólny organizm, no to ten scenariusz będzie niestety bardziej pesymistyczny.
To jest bardzo smutna edycja. Mamy wyraźne spadki na kilku wskaźnikach kluczowych. No przede wszystkim drastycznie spadła ilość Polaków, którzy są naprawdę zaangażowani w walkę ze zmianą klimatu. Oni gdzieś odpłynęli, rozpłynęli się i to jest, to jest chyba takie największe tąpnięcie.
Kiedy na początku, na początku września dostaliśmy wyniki badania z Kantara, nasze oczy otworzyły się tak szeroko, że wysłaliśmy je z powrotem do Kantara, żeby upewnili się, czy na pewno mamy aż tak duże zmiany. Otóż okazuje się, że mamy do czynienia z największym spadkiem zaangażowania społecznego w kwestie, w kwestie klimatyczne. Po prostu nauczyliśmy się żyć ze zmianą klimatu. Traktujemy to jako niewygodną chorobę, z którą trzeba jakoś żyć.